Hejka widzowie, ja jestem Filippo 15000 Minecraft i dzisiaj nagrywam reklamę na serwer Craftcube.pl. I jest taki jeden tryb Genkes, co się da zarabiać prawdziwe pieniądze. Ma się VPLN i to jest taka waluta serwerowa. Jak będzie się miało tego 20, to wtedy można wypłacić 20 zł, że warto grać. Ale pamiętajcie, nie cheatujemy, bo to będzie surowo karane. No to teraz chwilkę pokopiemy, a ja wam opowiem o serwerze. W sensie chodzi o to, że to jest serwerek fajny, bo mają mega dobrego antycheata. Ja nie chcę uruchamiać cheatów, bo po co? O, na przykład 1 VPLN wydropiłem i kiedy 20, to wypłatę mogę zrobić. <laughs> Dwa razy powiedziałem zrobić XD, ale okej, przechodzimy dalej. I ja czasem cofa, bo mam wysoki ping, ale tak jak widzicie, jest jeden admin, że się interesują admini tym serwerem. Pokażę wam lobby, w sensie spawn Genkesa. Tutaj jest, o, tutaj jest strefa AFK. I kiedy się będzie miało chyba 20 minut, z tego co pamiętam, w strefie, a nie, tam tutaj są procenty, chyba 20 minut, tam jest, o, albo też macie klucze AFK, możecie trafić w tej skrzynce AFK, albo tak w ogóle epicką, epicki klucz. Klucz. Przepraszam, że ja powiedziałem klucz, ale już jestem zmęczony po tej głupiej szkole. Okej, to teraz idziemy dalej. Tutaj mamy komendę ukośnik daily, ale też można NPC tak kliknąć. I tutaj mam daily. Odebrałem już, że nie mam, ale wy możecie odebrać. Tutaj w skrzynce narzędzi mamy mączkę kostną na wyspę i tak dalej. A ja wam pokażę wyspę moją. Is po prostu. Już jak troszkę tutaj grałem. No, oj, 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 oj. Okej. Posadzimy znowu. A to... Niech... A to wywalimy. Nie, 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 nie. Może otchłani będę mógł odzyskać. A jest w ogóle otwarte otchłań? A nie, oblicz. Nie wiem, 2, 2. Iswal, to jak widzicie, tutaj jest dużo funkcji, na przykład, nie wiem, dirt. Polecam zagrać na serwerze. I to jest serwer dwóch youtuberów, Rzędziaka i Kozako. Ale ja oglądam Rzędziaka, bo Kozako nie znam. Ale okej. No to by już było na tyle. Taki króciutki film. No to widzimy się jutro, tak jak zawsze. To pa pa!